Kontynuujemy nasze daily życie. Jak widzicie, mamy tutaj zlew, w którym jest bardzo dużo talerzy. Wypadałoby je umyć, ponieważ to nie wygląda przystojnie. I naturalną koleją rzeczy jest to, że nie chce mi się. I pomyślałem, jak mogę umyć naczynia? Tak, żeby nie musieć myć naczyń. Może gdybym wziął się za mycie, wtedy miałbym to szybciej skończone, ale nie, jestem zbyt zajęty daily vlogowaniem. W tym momencie kamera znajduje się na półce w lodówce, używam polędwiczek, żeby ją stabilizować. Na szczęście wymyśliłem rozwiązanie. Otóż w filmach Disneya, kiedykolwiek jest jakaś dłuższa sekwencja związana z ciężką pracą, wtedy wystarczy zaśpiewać piosenkę. Trening na wojownika? Zaśpiewaj piosenkę. Sprzątanie mieszkania? Zaśpiewaj piosenkę. Rozterki życiowe? Zaśpiewaj piosenkę. Zajmie ci to tylko parę minut, a kiedy skończysz, wszystkie twoje problemy będą już rozwiązane, ponieważ rozwiązały się one w trakcie szybko puszczonej sekwencji, która leciała jako teledysk piosenki. Więc aby móc pomyć naczynia szybciej, ja również zaśpiewam piosenkę. Nie żebym umiał jakkolwiek śpiewać, dlatego zarapuję. Nie żebym umiał rapować. Wspominałem o tym, że nie umiem beatboxować. Pam, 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 pam. Aha, 2018 to MC Surykatka. Ej yo, no raczej zwiedźcie naszą kuchnię. Gotuję tutaj kaszę i zaraz mi wybuchnie. Ja zakręcę pokrętkę już tutaj w drugi róg, nie? Moja kuchnia jest super, od stóp do głów, wiesz? Od nadmiaru rzeczy już prawie zlew pękł. Od kubków i talerzy i taki jest efekt. Jestem pewien, że wiecie, nie chce mi się tego zmywać. Nie wiem jaka inna tu alternatywa. Bijacz, jeden gar, trzeci, szklanki i patelnia. To wszystko pole widzenia mi wypełnia. Lecz zapewniam was, że nie umyję rąk. Umyję te talerze, po to robię tutaj song. A tymczasem lecę, także później bitches, ty też czasem weź se i kuchnię wyczyść. Wypróbuj to sam! Podobno dzisiaj jest 3 maja. Stanisław Poniatowski? Chyba raczej Stanisław Ponietowski. Mam rację czy nie mam racji? Mam rację, dziękuję.